K W S MARCOPOLO, odmiana ziarnowa, odmiana F A O sto sześćdziesiąt dwieście dziesięć w użytkowaniu na ziarno, zarejestrowana w lutym roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jedna z trzech odmian, oprócz K W S MARCOPOLO jest jeszcze odmiana Garantio i K W S Emporio. To są trzy odmiany w nowej metodzie hodowlanej wymyślonej przez firmę K W S DryDown Plus. Zachęcamy do oglądania naszego filmiku instruktażowego, gdzie szerzej mówimy o tej metodzie. Warto, bo z tą metodą wiążemy bardzo duże nadzieje. Myślę, że pomożemy Państwu dzięki tym odmianom w tej nowej technologii uzyskać wyższe plony, a na pewno wpłyniemy na większą opłacalność uprawy kukurydzy w Państwa gospodarstwach. K W S MARCOPOLO. Tutaj hodowca za cel hodowlany postawił sobie wyhodowanie odmiany, która będzie miała bardzo niską wilgotność ziarna podczas zbioru. W ubiegłym roku Coboru zarejestrowało odmianę K W S Esperanto. Była to odmiana może nie o najwyższym poziomie plonowania. Ten poziom był nawet niższy od tej linii rejestracyjnej w grupie, w której badana była Esperanto, ale Coboru zarejestrowało nam tą odmianę, ponieważ zauważyło bardzo niską wilgotność ziarna w czasie zbioru odmiany K W S Esperanto. I teraz jakie jest K W S MARCOPOLO? Jeżeli chodzi o wilgotność ziarna, to jest ona nawet odrobinę niższa niż w przypadku K W S Esperanto, ale Coboru nie zarejestrowało K W S MARCOPOLO z powodu wilgotności, ale z powodu jej plonu. Średni plon za dwa lata badań rejestracyjnych tej odmiany, jest to plon podawany na sucho, wyniósł dwanaście przecinek dziewięćdziesiąt dwa tony. Wilgotność była niższa o trzy przecinek cztery procent od wzorca w grupie odmian wczesnych. W niektórych stacjach ta wilgotność była niższa nawet i o prawie osiem procent. Ponieważ do wytworzenia tej odmiany użyliśmy komponentu flintowego i dentowego, z przewagą tego pierwszego flintowego, wraz z komponentem flintowym do odmiany przekazywane są cechy odpornościowe. I taką jest ta odmiana. Ona lepiej poradzi sobie na glebach mozaikowatych, może być też uprawiana na glebach słabszych przy odpowiednio zmniejszonej obsadzie, ale poradzi sobie ze względu na bardzo niską sumę temperatur efektywnych glebowych, bardzo niską sumę temperatur efektywnych, która jest potrzebna tej roślinie do tego, żeby przejść z cyklu C trzy, rośliny umiarkowanej, klimatu umiarkowanego, w cykl C cztery, To jest wtedy roślina tropikalna. To odbywa się zazwyczaj w kukurydzy przy fazie czwartego liścia, wtedy odmiany troszeczkę nam na polu stagnują i dopiero jeżeli przejdzie w cykl C cztery roślina, to mamy do czynienia wtedy z kukurydzą szybko rosnącą. I ten moment też te, ta odmiana będzie miała większy. Ta odmiana również będzie bardzo dobry miała wigor początkowy, więc dzięki tym cechom nadaje się również do uprawy na gleby chłodne, gleby wilgotne. Te środowiska, które w początkowym okresie wzrostu kukurydza nie za bardzo lubi. Zachęcam Państwa do skorzystania z tej odmiany. Na pewno będzie to odmiana, która będzie zbierana bardzo, przy bardzo niskiej wilgotności, ale również bardzo wcześnie. Będzie taki, przewidujemy, że taki typowym terminem zbioru tej odmiany może być początek września, a to nam już wtedy daje duże możliwości płodozmianowe. Do tej pory ograniczaliśmy się w płodozmianie do kukurydzy, jej zbioru i później wysiania pszenicy. W tej chwili możemy już mówić nawet, ze względu na ten wczesny termin zbioru, o sianiu pszenicy, żyta, pszenżyta i rzepaku. Oczywiście należy pamiętać, że termin siewu w przypadku rzepaku jest terminem plonotwórczym, więc trzeba wybierać odpowiednio szybko rosnące jesienią rośliny rzepaku czy odmiany rzepaku. Zachęcam do skorzystania z tej odmiany. W tej chwili będzie ona znajdowała się w naszym portfolio. Na pewno, na pewno będziecie Państwo z niej zadowoleni.